Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek I Love Handmade Made in Poland. Czekajcie, zrobię sobie miniaturkę. Ustawię tu wszystko, chyba będzie dużo świeczek w tym odcinku, ale jest też coś do jedzenia nawet. Także dzisiaj, słuchajcie, ostatni odcinek w tym roku, grudniowy. Pokażę Wam tutaj rzeczy, które robią polscy artyści, które możecie jeszcze zamówić na święta. Jak wiecie, ta seria polega na tym, że pokazuję rzeczy od zdolnych osób. Wszystkie rzeczy są robione w Polsce. Już ze mną się dużo firm kontaktowało, jakichś takich, wiecie, wcale nie małych. Ja mówię, nie, to jest seria tylko i wyłącznie dla firm, które robią coś w Polsce, dla osób, wiecie, takich artystów, którzy robią coś własnymi rękoma, rzeczy po prostu, które tworzą z serca. I ja chcę te rzeczy promować, chcę te rzeczy pokazywać, nie biorę od nich za to opłaty, robię im po prostu reklamę, bo lubię takie rzeczy. Uważam, że warto promować polskie produkty. Słuchajcie, jak jesteście artystami, chcecie się zaprezentować, no to odezwijcie się do mnie na Insta. Oczywiście nie wszystko, co tam mi ludzie podsyłają, mi się podoba, bo na przykład nie jest w moim guście. Staram się wybierać takie rzeczy, czy takie marki, które mi jakoś tam pasują pod jakimś kątem. Natomiast co jest ważne, żebyście podesłali mi swoje najfajniejsze projekty, to, co chcecie pokazać, czym chcecie się pochwalić, dali dla moich obserwatorów jakiś kod zniżkowy. Zawsze to jest miłe, żebyście napisali w liście o sobie, także takie rzeczy są ważne. Także słuchajcie, zaczynam. Pierwszej paczki, a tych paczek mam tu kilka. Pierwsza kartka to jest kredka, o tak. I zobaczmy, co jest w środku. I tak wiecie, spływały mi te rzeczy, spływały od tamtego odcinka właśnie przez cały grudzień. No i mówię, w końcu nastał ten czas, nagrywam. Jeżeli chcecie się pojawić w styczniowym odcinku, to odezwijcie się, jeżeli tworzycie takie rzeczy. I mamy kalendarz. Jest tu kalendarz 2022. Joanna Dobrzańska, kredka design. Mamy taki kalendarz dla dzieci. Teraz Wam przeczytam coś na ten temat. Śliczne rysunki. W ogóle bardzo dobry papier, chcę Wam powiedzieć. Przepiękny papier. O, tak to wygląda. Bardzo ładne rysunki. I przeczytam Wam list. Zaraz sobie wszystko dokładnie obejrzę. Pani Karolino, jest mi niezmiernie miło przesłać do Pani mój kalendarz z ilustracjami. Mam nadzieję, że sprawi Wam wiele radości, wywoła uśmiech na twarzy córeczki każdego dnia w 2022 roku. Bardzo ciepło Państwa pozdrawiam, gratuluję wspaniałej pracy, dziękuję za możliwość podzielenia się moimi bajkowymi duszkami i wyobraźnią z kimś, kogo regularnie oglądam od lat. Wirtualnie przesyłam życzenia niesamowitego roku. Asia. Coś jeszcze jest tu napisane. Jeżeli mam krótko napisać o sobie, mam na imię Asia, mieszkam na Śląsku w niewielkiej miejscowości Pawłowice, gdzie na co dzień prowadzę swoją jednoosobową działalność, która pochłania większość mojego dnia. Można mnie znaleźć na Instagramie lub na Facebooku. Nie jestem rekinem biznesu, nie wiem, czy te małpki nadal trzeba podawać. Trzeba. Bardzo jeszcze raz dziękuję za możliwość podarowania Państwu mojego kalendarza. I już Wam tutaj daję namiary do Asi.
Proszę bardzo. Także sobie, słuchajcie, zobaczcie, kredka design i dziękuję bardzo za kalendarz. Kolejna paczuszka. Otworzymy razem. W ogóle wszystko otwieramy razem. Często tak jest, że te osoby, które mi wysyłają te paczki, wiecie, zaraz piszą, czy doszła paczka, czy doszła. Ja mówię, doszła, ale nic nie otworzyłam. Czy się podoba? Ja mówię, nie wiem, czy się podoba, bo jeszcze nie otworzyłam. Także musicie być też cierpliwi i poczekać. Złote świece. W ogóle chyba ten odcinek będzie dosyć świeczkowy, także zobaczymy sobie. Liścik do Karoli od Ewy, złote świece. Ale to pachnie tak słodko. Witaj Karolina, mam na imię Ewa, od niedawna zajmuję się robieniem świeczek sojowych. Dopiero zaczynam ze swoim małym biznesem, dlatego tym bardziej dziękuję za możliwość przesłania moich świeczek. Mam nadzieję, że się spodoba. Zapraszam na mojego Instagrama świeczki, podkreśnik robione, podkreśnik z, podkreśnik miłością, gdzie również można składać zamówienia dla Twoich widzów na hasło Karola10 czeka kod zniżkowy minus 10%, a na zakupy powyżej stówki dodatkowa darmowa wysyłka do końca grudnia. Tutaj macie jeszcze raz Instagrama i już zaglądamy. Oglądam świeczki. Zapach do szafy, pana kota i malina. Ale ładnie pachnie. Tak wyglądają. Tutaj mamy Tea Light leśne owoce. O, takie zapachowe tea lighty. Pana kota i malina. Bardzo ładnie pachną. Tutaj jest gorzka czekolada. Przepięknie pachnie. Bardzo ładnie. Naprawdę fajne zapachy. I wosk do kominka. Kawa. Piękne zapachy, naprawdę. Tutaj są woski. W kształtach świątecznych. Bardzo dziękuję. Naprawdę fajne zapachy. Bardzo mi się podobają zapachy. Są naprawdę sojowe świeczki, szybko się rozpuszczają. Także pakuję sobie i zostawiam Wam linki na dole. Kolejna paczka. Stylizacja handmade Tulilana. Made in Poland. List. Dziękuję, że nas wybrałaś. Staramy się, aby bezpieczeństwo dziecka i spokój mam było naszym priorytetem, dlatego wkładamy całe serce w realizację Twojego zamówienia. Z troską zapakowane przez Monikę. Tulilana.pl. Wyprawka marzeń dziecka i mamy. Witaj, jest mi niezmiernie miło, że mogłam wysłać kreację dla Twojej córy. Wszystkie rzeczy projektuję i szyję sama. Liczę, że sukienka i opaska przypadną Wam do gustu. Prowadzę również sklep stacjonarny oraz internetowy z wyprawkami dla dzieci. Zniżka minus 10 na wszystkie rzeczy handmade ze strony na Facebooku Tulilana. Kod stylizacje na zamówienie złożone w wiadomości prywatnej. Szyję na zamówienie opaski, body, pościele, sukienki i wiele więcej. Strona internetowa to tulilana.pl. Strona i grupa na Facebooku to Tulilana. Pozdrawiam, Monika. Dzięki, Monika, za podesłanie. Najpierw mamy opaseczkę. Prześliczną, co za kolor po prostu. Widzę, że mamy kreację chyba świąteczną w takim razie na ten rok. I taka sukienusia, ale pięknie zaprojektowana, ale krój. Tutaj falbanki.
No prześliczna jest Tulilana. Bardzo mi się podoba, z bardzo dobrej, grubej bawełny, więc to jest taka typowa jesienno-zimowa sukienka. Porządny materiał. Tutaj ma odcięcie na dole, wiem, że tutaj może w kamerze tak nie widać dokładnie, ale jest przepiękna ta sukieneczka. Piękna będzie do czarnych rajstopek. Jeszcze gumeczka. Dzięki serdeczne za przesyłkę. Tulilana, świetna jakość. Mega to jest. Bardzo fajna jakość. I delikatnie elastyczna. Kolejna pachnąca przesyłka. Przepięknie zapakowana, zobaczcie. Mamy pięknie zapakowany list. Uuu, zobaczcie. Inni handmade'owcy mogą się, słuchajcie, podglądać, kto tu jak tworzy. O, i mamy list. I mamy tak. Karolina, przedstawiam Ci jedną z moich unikatowych świec. Mam nadzieję, że jej zapach wprowadzi przyjemny nastrój w Twoim domu. W małych pudełeczkach znajduje się reszta stworzonych przeze mnie zapachów w formie woskowych pastylek. Możesz dozować jak tylko chcesz. Sarap to polsko-tureckie młode małżeństwo, ja i mój mąż. W małej przydomowej pracowni produkujemy ręcznie nasze świece, zwracając uwagę na każdy detal. Używamy naturalnego wosku rzepakowo-sojowego, a zapachy tworzę ja, starannie dobierając aromaty olejków eterycznych i olejków zapachowych. Drewniane knoty dają wyjątkowy płomień, delikatnie skwiercząc. Na koniec dodajemy etykietę wykonaną z czerpanego papieru zawierającego nasionka kwiatów. Możesz ją włożyć do ziemi i nawilżać lub namoczyć, czekając na kiełki. Obecnie dostępna jest limitowana seria świec, zalewane ręcznie w ręcznie robionych ceramicznych naczyniach, które można ponownie uzupełnić z 20% zniżką. Bardzo eco-friendly, super. Do wymycia naczynia wystarczy Ci gorąca woda. Dla Twoich widzów przygotowaliśmy kod zniżkowy aż 15% przy dowolnej cenie zakupu. Zamówienia można składać przez nasze Etsy lub profil na Instagramie, pisząc wiadomość prywatną. I tak, Etsy to jest etsy.com/sarapcandles i na Instagramie Sarap Candles. Ola i Firat. Tutaj macie jeszcze adres, o tu. I już Wam pokazuję, i to ciekawego wysłali. Ulala, jak to jest pięknie zrobione. Faktycznie w tej etykiecie są nasionka. Tak wygląda świeca. I mamy właśnie etykietę. Zobaczcie z bliska. I tą etykietę wkładamy do ziemi. Mamy tutaj rosewood, amber, vanilla i akacja. 50 godzin palenia, 300 ml. Świeca jest prześliczna, naprawdę nadaje się na prezent. Naczynie. Zapach jest bardzo świeży, głęboki i trochę drzewny. Orientalny zdecydowanie. Widziałam ich zdjęcia właśnie z tymi różnymi naczyniami i są niesamowite. A i tu są takie pastylki, zobaczcie, takie naprawdę pastyleczki. Fajnie, czyli można sobie właśnie do kominka wrzucić. Bardzo fajny koncept. Podoba mi się to uzupełnienia później naczynia. Uzupełnianie naczynia, podoba mi się właśnie ich cała oprawa graficzna, pomysł z tymi etykietami. Widać, że to jest wszystko świetnie przemyślane, także dobra robota. Dalej będzie coś do jedzenia. Troszeczkę mi się ten pojemnik uszkodził, troszkę coś tu przecieka.
Ale mam nadzieję, że się tu dostanę. To są zakręcone słoiki z ogródek. Rolniczy handel detaliczny. Wesołych świąt życzę zakręcone słoiki z ogródek. I tak dosłownie się nazywa ich Instagram. Zakręcone słoiki z ogródek. I są też na Facebooku. Tu twoje zakręcone słoiki. Na czas podróży do ciebie otuliliśmy się folią bąbelkową. Dziękujemy za zaufanie. Mamy tutaj list. Cześć Karolina, jesteśmy pod wielkim wrażeniem twojej serii Made in Poland oraz doceniamy to, że wspierasz małych lokalnych rzemieślników, pokazując, jakie piękne rzeczy potrafią stworzyć własnymi rękoma bez wielkich fabryk i dużych budżetów. Nasza działalność Zakręcone słoiki z ogródek powstała w sercu Mazur, a pomysłodawczynią tego przedsięwzięcia jest moja mama Beata, której pasją od zawsze było robienie przetworów. Jednak dopiero w tym roku odważyła się spełnić marzenie o małej firmie robiącej przetwory z własnych owoców i warzyw wolnych od nawozów i ulepszaczy. Wszystkie przetwory robione są własnoręcznie przez moją mamą i w każdy słoiczek wkłada serce. Przesyłam Ci nasz świąteczny boks, który zawiera dżem z dyni, dżem wiśniowy, cytryny w syropie korzennym, buraczki na barszcz, świąteczne ciasteczka oraz sianko pod wigilijny stół. Dla Twoich obserwatorów przygotowaliśmy specjalną promocję 10% rabatu na boks świąteczny na hasło stylizacji 10. Życzymy smacznego, Dominika z mamą Beatą. Team Zakręcone słoiki z ogródek. Słuchajcie, koncepcja jest piękna. I tak, mam tutaj pięknie wszystko zapakowane. Mam pierniczki. Mam tutaj beziki. Beziki się trochę połamały. Musicie, dziewczyny, tylko popracować odrobinę nad jeszcze lepszym zakręcaniem, bo coś mi tu poszło, ale nie wiem co. Już wiem co. Zupa dyniowa mi poszła, dlatego przeciekła. Także jeszcze mocniej zakręcajcie swoje słoiki. Ale już słoiki odkręcam i patrzę, jak to wszystko wygląda. Cytryny w syropie korzennym. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Będę z herbatką pić. Tutaj mamy wiśnie. Darek będzie zachwycony, on tak kocha dżem wiśniowy. Pięknie to wygląda. Podarować komuś na święta właśnie takiego boksa z dżemami, z przetworami. Wow. Tutaj mam, słuchajcie, buraczki na barszcz. Mega po prostu. Jeszcze wszystko jest, wiecie, robione własnoręcznie. Tu jeszcze mam beziki. Spróbuję pierniczka, słuchajcie. Bo słoików teraz nie będę otwierać, wybaczcie. Otworzę w domu i wam powiem później, czy są dobre dżemy, jak będę jeść naleśniki. Mogę spróbować pierniczka. Ciasteczka. Nie pierniczki, świąteczne ciasteczka. Pycha. Wszystko domowe. I jeszcze sok z czarnego bzu jako bonus. Dziękuję bardzo. Bardzo fajny boks. Bardzo mi się podoba koncepcja. Jedyne mówię, to trzeba mocniej owinąć folią. Ale naprawdę i prezenciki, i jak to jest opakowane, i sianko tutaj na dnie. Autentyczne sianko. Dziękuję bardzo za przesyłkę. Zostawiam Wam namiar na dole, gdzie możecie zamówić pyszne słoiczki. Kolejny liścik. Pole Poznania. Droga Karolino, od około 10 lat jesteś osobą, którą obserwuję w sieci. Mam 23 lata, także szmat czasu. Oglądałam Cię dla rozrywki, jednak niedawno zaczęłam prowadzić własną działalność i dostrzegać, jak świetnie radzisz sobie w świecie biznesu. Dziękuję bardzo. Otóż uważam, że jesteś prawdziwą i dobrą osobą po prostu. Ludzie to czają. A, masz teorię na mój temat. Choć osobiście Pójdę z firmą w nieco innym kierunku, to dzięki Tobie i Twojej rodzinie wierzę, że autentyczność to najlepsza droga. Od jakiegoś czasu chciałam Ci wysłać paczkę z moimi wyrobami. Są one nieco inne, minimalistyczne, nieidealne, a minerały można napełnić własną intencją. Kiedy trafiłam na film o polskim rękodziele, pomyślałam, że to dobra okazja. Wysyłam coś dla małego łobuza, daj znać, czy się podoba. Na mojej stronie oferuję różne usługi z zakresu holistycznego rozwoju. Gdybyś chciała jakoś wypróbować w razie eksperymentu, to pisz. Weronika, Pole Poznania. Kod dla Twoich obserwujących to stylizacje 10. Tu macie namiar. Dziękuję za liścik. Już patrzę, co tu stworzyłaś. Miłej podróży w głąb siebie. Alchemia. Ametyst. Kolekcja Basic. Ametyst na sznureczku. Opal. Z jednej strony, i tutaj jest przedłużka, a tutaj jest sznureczek i macie kamień. Mam tutaj kontakt i zobaczmy, co jest właśnie tu. Czy to również będzie biżuteria? I nawet na TikToku jest Pole Poznania. Karty głębokiego poznania. A ty kim jesteś? Są to takie karty. To gra dla każdego, kto zdecyduje się wniknąć w głąb siebie. Talia zawiera 60 kart. Na każdej z nich zawarte są pytania dotyczące innej dziedziny życia. Znajdziesz tu też pełne spektrum tematów, emocji i reakcji głębokiego poznania. Kart głębokiego poznania możesz używać podczas spotkań towarzyskich, do pogłębiania relacji z partnerem, rodziną, przyjaciółmi, do pracy terapeutycznej, do pracy z samym sobą. Wow! Powiem Wam, że lubię takie rzeczy, bo to tak lubię rozmawiać w ogóle o psychologii, to jest bardzo ciekawe. Lubię takie gry, nawet gra taka jak Ego jest fajna, wiecie, na posiedzenie ze znajomymi, bo można się wiele nauczyć na temat siebie. To są karty. Tak wyglądają, a tak wyglądają w środku. Właśnie pytania. Tutaj jest 60 kart. O, i mamy różne zagadnienia. Dla przykładu coś wylosuję. Miłość. Co pierwsze przychodzi Ci na myśl, gdy słyszysz słowo miłość? Kiedy doświadczasz miłości, jak się czujesz? Czym według Ciebie jest prawdziwa miłość? Kolejna karta. Sukces. Czym dla Ciebie jest sukces? Co kto określa, kiedy go osiągniesz? Jaki jest Twój największy sukces? Co czujesz, gdy ktoś inny osiąga sukces? To na pewno są takie karty z cyklu, jak miałam szkolenie rozwojowe, to właśnie takich kart i takie pytania coach zadawał, więc na pewno to jest właśnie przydatne przy takiej pracy z psychologiem, z coachem na warsztatach. Ale potwierdzam, że można również grać, tak jak w Ego gramy, po prostu w grupie wyciągać karty i opowiadać, tak? Jeżeli macie ochotę opowiadać swoim znajomym czy rodzinie. Karty głębokiego poznania. Bardzo ciekawa sprawa. Także zostawiam Wam linki, może będziecie zainteresowani taką tematyką rozwoju duchowego lub po prostu, wiecie, chcecie coś więcej dowiedzieć się o swojej własnej psyche. Także zostawiam link. Dalej mamy znowu świeczki. I słuchajcie, są to świeczki z Heksy. Już kiedyś wysyłali mi świeczki, są bardzo fajnej jakości, bardzo mocne. Ja w ogóle lubię te świeczki polskich właśnie twórców, bo oni nie żałują, wiecie, na olejkach. Tak mocno pachną te świeczki, są tak przyjemne. Tak jak w zeszłym odcinku Wam pokazywałam świeczkę pierniczkową, ona tak mocno pachnie. No i zobaczmy, co stworzyła Heksa. Tutaj jest pudełeczko Majestat. Zobaczmy, to jest świeczka premium. Ulala, jakie... Zobaczcie, jak wygląda.
Przepiękna. Heksa.com.pl. Pięknie pachnie. Bardzo delikatnie. Zapach Majestat jest inspirowany zapachem Gabrielle de Chanel. To nawet nie wiedziałam. Jest przepiękny, jest delikatny. Ok, i wysłali mi, słuchajcie, świeczki takie bardziej świąteczne, nietypowe. Zapach starej biblioteki, nowej skóry, Palo Santo, kolekcja świąteczna. Także już przeglądam. Czekolada pomarańcza. Tak w ogóle wygląda opakowanie, bardzo ładnie, czyli gotowe na prezent. O ret, jaki knot, zobaczcie. No tego to nie było. Boski. Ale zapach. Uwaga dziewczyny, wasz zapach. Takus podaję ci. Dalej mamy świąteczny poranek. Pomarańcza, cytryna, jaśmin, sosna, cynamon, goździki, imbir, nuta drewna i piżmo. Nuty są rozpisane. Bardzo ładnie Heksa przygotowuje te swoje świeczki i gadżety. Wow, jaki knot. No nie wierzę w takie knoty porobili na święta. Ho, ho, ho. Patrzę na takie detale. Wow. To jest coś, zobacz jaki knot. Om, drzewo sandałowe, czarny pieprz, cytrusy, drewno, piżmo. Om, zobaczmy jak pachnie. Om. Wow, te knoty to jest sztos. Pachnie tak bardzo orientalnie, świeżo. Trochę mi się kojarzy z zapachami Ritualsa. Bardzo fajny zapach om. I mam jeszcze zapach piernik, pieczone jabłko, cynamon, piernik, goździkowiec, wanilia. Wow, piernik ma taki knot. No, zapach jest boski. Jak pieczony pierniczek. I jabłko jeszcze do tego, cudo. Tutaj jest jeszcze fotel prezesa, świeca sojowa. Fotel prezesa, słuchajcie. Jak pachnie fotel prezesa? O rety, nie wierzę.
Pokaż fotel.
Pachnie jak taka...
A wiesz, jak przyłożysz świeczkę do ucha, to szumi jak muszelka?
Mogę z wami.
No, fotel fajny.
Pachnie jak najprawdziwsza taka skórzana kanapa, nie?
Tak.
Ładnie pachnie.
Chcesz powąchać?
Fotel prezesa daj.
No.
No.
Nie?
Intrygująco.
Faktycznie.
Bardzo. I Palo Santo jeszcze, słuchajcie. No. Nie ma tego zapachu spalenizny, ale jest ta taka nuta roślinna. Bardzo fajna przesyłka od Heksy. Dziękuję bardzo, także pokazałam wam nowości. Szczególnie piernik wam polecam, no bo wiadomo, to świąteczna edycja. Wspaniałe są te knoty. Słuchajcie, dostałam tu jeszcze coś takiego. Wiem, że to nie jest chyba do I Love Handmade, ale chciałam wam pokazać, bo dostałam takie naklejki na szybę świąteczne. I dostałam list. Karolina i Darku. Kochani, chciałabym wam z całego serca podziękować, że jesteście. Pomogliście mi w moich ciężkich chwilach. Orety, orety, wiecie, nie będę wam tu czytać, bo to jest list prywatny. Super, że ojejku, ale się cieszę, że daliśmy ci jakiegoś kopa, mega się cieszę. Działamy, działamy, działamy. Pisząc ten list, chciałabym wam uświadomić, że wy nie tylko pokazujecie content, ale także pomagacie ludziom. Dziękuję. W ramach prezentu dołączam mój produkt dla waszej córy, naklejki okienne bez kleju. Nie dołączam instrukcji ani ulotki, bo to prezent od serca, nie reklama. Love Kasia. To naklejka od mojej córy, musiała być na koniec. Dziękuję, Kasiu, ale naprawdę mogłabyś podać jakiś namiar na siebie, bo myślę, że będą jakieś osoby zainteresowane. Takie naklejki na szybę. O rety, będziemy dzisiaj przyklejać. I takie są jeszcze dziadki. Krasnoludki.
Ale dziękuję bardzo. Jest jeszcze renifer. Bardzo mi się podobają w ogóle te naklejki. Odezwij się, Kasia, do mnie, bo... Odezwij się do mnie, odezwij się do mnie. Przyda mi się taki kontakt. Dziękuję bardzo za przesyłkę. No nie mam namiaru, ale może się uda zdobyć. I ostatnia paczka w tym miesiącu i to będzie ostatnie, tak jak mówiłam, I Love Handmade w tym roku. Kolejne za rok, jak to się mówi. Otwieram pakę z wami. No jak wam się podoba, napiszcie w komentarzach, które rzeczy wam się podobają najbardziej z tego odcinka. Fajne jest, że w każdym odcinku jest co innego. Jest biżuteria, są ubrania, opaski, no różne. W zeszłym odcinku też mnóstwo rzeczy wam przecież pokazywałam. Także koniecznie sobie zobaczcie poprzednie. I tu mam przepiękną przesyłeczkę. Merry Christmas. I mamy najpierw list, przeczytam. O, najpierw list. Hej Karolina, z tej strony SEMIDEA Jewellery. Jesteśmy malutką manufakturą biżuterii. Bardzo dziękujemy Ci, że możemy stać się częścią pięknej serii. Zajmujemy się wykonaniem biżuterii z pereł i kamieni naturalnych. Staramy się ująć je w nowoczesne formy. Chcemy, żeby każda kobieta czuła się w naszej biżuterii wyjątkowo. Kamienie mają moc i chcemy ją obdarzyć Ciebie. W paczce znajdziesz naszyjnik z soplem i kryształu górskiego, naszyjnik z pereł i kilka kolorowych pierścionków. Dla Twoich widzów mamy super rabat, minus 15 na hasło stylizacje TV do wykorzystania do końca stycznia 2022. Przekazujemy też życzenia. Daria z SEMIDEA Jewellery. Okej, i zobaczmy, co się kryje w środku. Pięknie jest to zapakowane. Bardzo świątecznie. O, ładnie pachnie. Znam ten zapach. Znam ten zapach. Nie wiem skąd, ale znam. Znam ten zapach. I mamy tak. SEMIDEA Jewellery, Instagram SEMIDEA Jewellery, Facebook. Tutaj mam dane. Odpakowuję. No pięknie pachnie. Tutaj są jeszcze włożone różne dodatki. Homemade with love. Okej. Jest naszyjnik. Jest naszyjnik z pereł i jest kryształ. Tutaj kryształ. Widzicie? Tutaj perły. Tak wygląda. Bardzo ładnie wykonany, z przedłużką. I zobaczę jeszcze pierścionki. Okej, pierścionki są koralikowe. I tak wyglądają pierścionki. Także dzięki SEMIDEA za podesłanie tych rzeczy. I w ogóle dziękuję wszystkim twórcom, którzy wysłali te rzeczy i chcieli się zaprezentować w tym odcinku. Myślę, że każdy z tych biznesów znajdzie swoich odbiorców i warto pochwalić się swoimi pracami. Jeżeli wy też znacie kogoś lub chcecie się sami pochwalić właśnie twórczością, to dawajcie znać. Jeszcze mam tu jedną rzecz na biurku, którą chcę wam pokazać. Dostałam w paczce PR-ową przy okazji kremów, ale możecie zajrzeć sobie na stronę LAMITA, opaski. O, tutaj mam, słuchajcie, LAMITA. I dostałam taką kolorową opaskę, także to też mogę dodać do I Love Handmade, ponieważ jest to również rzecz robiona w Polsce. Tak dodatkowo. Także bardzo dziękuję i za słoiki, i za świeczki, bo zapachów tutaj było mnóstwo, i za biżuterię, i za naklejki, i za wszystko Wam tutaj dziękuję, co mi przysłaliście w tym odcinku. Jeżeli chcecie się pokazać w odcinku styczniowym, to piszcie do mnie na Instagramie bądź maila. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Piszcie w komentarzach, jak Wam się podobał. Wiem, że nie wszyscy zaraz zrobią zakupy, ale przynajmniej miło spędziliśmy czas, wypiliśmy razem kawkę, także czekam na Wasze komentarze i widzimy się. Buziaki. Pa, pa.